chiralności. Jeżeli chodzi o czynność optyczną, to związek, który jest czynny optycznie, czyli taki, który możemy nazwać chiralnym, jest to związek, który spełnił konkretne dwa warunki. I jakie to są warunki? Żeby związek mógł być czynny optycznie, przede wszystkim musi posiadać przynajmniej jeden węgiel asymetryczny. I teraz przypomnij sobie, co to jest ten węgiel asymetryczny. Bo węgiel asymetryczny to jest węgiel z czterema różnymi, różnymi podstawnikami. Czyli nie wystarczy, żeby to był węgiel o hybrydyzacji sp3, ale każde odgałęzienie, każdy róg w przestrzeni to muszą być różne podstawniki. Czyli jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład grupę CH3, to grupa CH3 z czwartą rączką do reszty związku organicznego nie będzie węglem chiralnym, czyli działającym optycznie, ponieważ nie ma czterech różnych podstawników, tylko ma trzy wodory, które są takie same i jeden węgiel dodatkowo inny. Całe ugrupowanie węglowe, cały ogon, więc to nie będzie związek chiralny. Związek chiralny musi posiadać przynajmniej jeden węgiel z czterema, ale koniecznie różnymi podstawnikami. Ale to jest dopiero połowa sukcesu, bo nawet jeżeli związek ma ten węgiel, to jeszcze nie znaczy, że on będzie umiał być czynny optycznie. Czyli to wcale jeszcze nie znaczy. Hej Łucja, witaj. Fajnie, że obserwujesz. Wpadaj częściej, będę teraz wpadać 2-3 razy dziennie po 15 minut na krótkie konsultacje, więc jak czegoś potrzebujesz, to pisz, pytaj. Więc tak jak mówię, to, że związek sam w sobie posiada przynajmniej ten węgiel asymetryczny i teraz zobacz, w dużym związku wystarczy mieć tylko ten jeden, jedyny węgiel i już wystarczy, żeby w tym centrum chiralności światło spolaryzowane mogło być skręcane, bo w ogóle czynność optyczna polega na tym, że związek chemiczny potrafi skręcać światło spolaryzowane w prawo albo w lewo. Więc czynny optycznie, chiralny to są tak naprawdę te same określenia, różne słowa, ale one opisują dokładnie tą samą umiejętność. <clears throat> Więc zobacz, już z góry wiadomo, nie każdy związek będzie taką właściwość, taką cechę, taką umiejętność posiadać. Jeden będzie, drugi nie będzie. Hej, kiszony ogórek, fajnie, że obserwujesz. Jeżeli masz jakieś pytanie, możesz je zadać. Drugi warunek, który również musi zostać spełniony, żeby związek nie tylko wyglądał. Hej Eli, witaj, fajnie, że obserwujesz. Drugi punkt, drugi warunek, który musi zostać spełniony, żeby związek, oprócz tego, że tylko posiada węgiel asymetryczny, rzeczywiście mógł skręcić światło spolaryzowane. Hej Ded, witaj.
To jest taki, że jak go przetniesz na pół, to jego połówki nie mogą być takie same, nie mogą być w formie odbić lustrzanych. Czyli hej, witaj. Nie wiem, jak odczytać twój nick, ale fajnie, że jesteś. Dzień dobry, Olinka. Olinka, dzisiaj tutaj robię korepetycję z chemii. My się widzimy o 9 rano. Na Anna Mazur inspiruje, nie? Więc drugi związek, drugi <laughs> warunek, jaki musi zostać spełniony. Cześć Adamsk, witaj. To właśnie zaczęłam mówić o tym, że jak związek chemiczny przekroimy na pół, przetniemy w połowie, cześć Joker, to jego połówki nie mogą być takie same, bo jeżeli będą takie same, to zobacz matematycznie, tam będzie płaszczyzna symetrii. Może i nie mam chemii od 2 lat ponad, ale bynajmniej w końcu normalny live. Martyncia, szkoda, że 2 lata później się spotykamy, nie? Hej, witaj kwiatuszku. <clears throat> Więc, dobra, słuchajcie, zaczęłam mówić o tym, że jak związek chemiczny przetniemy na pół i dwie połówki są takie same, to tam matematycznie, z matematycznego punktu widzenia pojawi się coś, co na matmie nazywacie płaszczyzna symetrii. I tutaj do lekcji chemii, do szkoły, do matury czy do egzaminów z edukacji domowej nie wolno tutaj pomylić osi symetrii z płaszczyzną symetrii, bo matematycznie to są dwie różne rzeczy, nie? Czyli pierwszy warunek, jaki musi zostać spełniony. Det nie zajmuje się tym absolutnie. Pierwszy warunek, jaki musi zostać spełniony w całym związku, który macie przed oczami, w całym rysunku tego związku. Wystarczy jeden węgiel, który swoimi 4 rączkami trzyma 4 różne elementy, plus jak ten związek przykroimy na pół, to jego dwie połówki nie mogą być swoimi odbiciami lustrzanymi. I teraz zobaczcie, do matury zawsze, ale to zawsze, nieważne o jaki związek Wam podadzą, jaki Wam narysują, czy go znaliście wcześniej, czy nie znaliście wcześniej. Martyncia, u Ciebie w szkole, tak? Czy na TikToku? Więc nieważne, jaki związek będziecie mieć, Grizzly, witaj, fajnie, że jesteś w zadaniu. Nieważne, w ogóle nie martwcie się tym, czy go wcześniej widzieliście, czy go nie widzieliście. Wiesz, czysto teoretycznie to nawet Det możesz sobie zrobić bombę w kuchni z tego, co masz standardowo w szafkach. Tak, czysto teoretycznie.
No Martyncia, no cóż poradzić. Zawsze można przeskrolować, nie? Jak coś tam, jak wpadasz na live'a, który no, widzisz, że nie bardzo ktoś ogarnia. Więc słuchajcie, nie martwicie się, jak widzicie zadanie, to wiecie, ja wiem, że pierwszy odruch jest taki, Boże, co to jest? Co to jest za związek? Ja czegoś takiego nie widziałam na oczy. Nieważne. Jak jest pytanie o czynność optyczną, to w ogóle nie ma znaczenia, czy ty ten związek wcześniej widziałeś, widziałaś, czy ty umiesz go nazwać, czy ty cokolwiek o nim wiesz. Zawsze jak jest pytanie o to, czy związek jest czynny optycznie, masz napisać dwa zdania, dwie informacje. Zawsze. I na sprawdzianie, i na kartkówce, i do matury. Hej, Kajzerka, fajnie, że obserwujesz. Pierwszy, czy ma, czy nie ma węgla asymetrycznego, przecinek, czyli takiego, który ma cztery różne podstawniki. Bo tu uwaga, jeżeli nie dopełnicie tego pierwszego warunku, czyli napiszecie tylko, że ma cztery węgle, ma cztery podstawniki, jest węgiel z czterema podstawnikami, czyli asymetryczny, czyli chiralny, kropka, to uwaga, nauczyciel może Wam dać 0 punktów, bo to nie jest pełna definicja tego warunku, który musi zostać spełniony. Czyli musi być węgiel z czterema różnymi podstawnikami, przecinek, czyli taki, który ma przecinek taki, który ma cztery różne podstawniki, czyli jest chiralny, asymetryczny. I drugi warunek, drugie zdanie, które też musi paść w takim zadaniu, żeby dostać punkt za Waszą odpowiedź. Drugi warunek jest taki, że piszecie znowu nie połowicznie, że ten związek ma płaszczyznę symetrii, kropka, ale pełne zdanie, pełna odpowiedź na pełen punkt brzmi: ma płaszczyznę symetrii, przecinek, więc jest formą mezo. Albo jest formą mezo, bo ma płaszczyznę symetrii. Czujecie? Czyli w czynności optycznej, w chiralności, w pytaniu o to, czy związek może skręcać światło spolaryzowane, czy nie może, piszecie zawsze dwie informacje, ale jakby każda dwuczłonowa. Pierwsza o węglu asymetrycznym, czyli takim, który ma cztery różne podstawniki i o tym, czy związek jest formą mezo, czy nie jest, czy ma płaszczyznę symetrii, czy nie ma. Żeby był czynny optycznie, przynajmniej jeden węgiel asymetryczny z czterema podstawnikami i nie może mieć płaszczyzny symetrii, nie może skręcać światła spolaryzowanego. Nie może być formą mezo. Mezo. Wiesz, Ded, ja myślę, że już teraz pojawia się to, o czym ty piszesz. Że wielu nauczycieli, którzy zostają w szkole, to są nauczyciele, którzy po prostu nie mają pomysłu, jak z własną kreatywnością, swoimi pomysłami przebić się przez system, bo wielu nauczycieli, których w szkole wy oceniacie na takich, co to nie domagają, co nie potrafią uczyć i w ogóle są słabi, oni na korepetycjach odnoszą sukcesy.
To nie zawsze jest wina nauczyciela. Ja wiem, że z zewnątrz to tak wygląda, nie? I nam jest fajnie i wygodnie powiedzieć, że nauczyciel jest wszystkiemu winien, ale naprawdę nauczyciele są czasem w kropce. Nawet jakby chcieli, to nie mogą, bo system pewnych rzeczy po prostu zabrania. Słuchajcie, czy macie jakieś pytania do izomerii optycznej, do chiralności? Nie, nie, Det, ja pracę w szkole porzuciłam już kilka lat temu i nie zamierzam wrócić do tego systemu. Ja prowadzę firmę korepetycyjną, udzielam korepetycji z różnych przedmiotów. Ale nie, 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 do szkoły, do pracy nie wrócę. <laughs> Nie, nie ma opcji. Słuchajcie, więc dzisiaj rozmawiamy sobie o chiralności, o czynności optycznej, o skręcaniu światła spolaryzowanego. Omówiłam na razie warunki, jakie musi spełnić związek, jakie musicie zdiagnozować, zbadać, zanim dacie odpowiedź do zadania, czy dany związek jest czynny optycznie, czy nie jest czynny optycznie. Dajcie znać, czy to, co powiedziałam, jest jasne, bo jeśli tak, to możemy iść dalej w ten temat, bo tu jest jeszcze kilka rzeczy. Dziękuję za serduszka, dziękuję za tapowanie, dziękuję za kciuki w górę, za polubienia live'a. I teraz słuchajcie, idziemy dalej. W związku z czynnością optyczną. Bardzo często w zadaniach jest tak, <laughs> no trzymaj się, Det, papa. Bardzo często, słuchajcie, w zadaniach jest tak, że oprócz tego, że musicie zdiagnozować, czy związek ma zdolność chiralną, czy ma zdolności optyczne, czy nie potrafi skręcać światła spolaryzowanego, będzie pytanie, czy ten związek tworzy enancjomery. Enancjomery to są izomery czynne optycznie, takie, które zestawiacie dwa ze sobą i to są ich własne nawzajem odbicia lustrzane. Król internetowy to w ogóle nie jest live na ten temat, także możesz spokojnie przeskrolować i iść dalej. No właśnie, więc będzie pytanie, czy ten związek może tworzyć enancjomery, czyli odbicia lustrzane. I teraz zobaczcie, to jest trochę tak jak ze związkami między ludźmi, ze związkami kobiety i mężczyzny. Dopóki kobieta i mężczyzna są singlami, to przejawiają jakieś swoje cechy. Natomiast kiedy wchodzimy w związek, to bardzo często jest tak, że z pewnych cech rezygnujemy albo je przebudowujemy. I w chemii ze związkami czynnymi optycznie jest tak samo. Same w sobie, dopóki są singlami niezestawione ze swoim partnerem, enancjomerem drugim, wykazują czynność optyczną, ok? Ale jeżeli my je zestawimy w jednej probówce obok siebie jako odbicia lustrzane w parze, ok? Jeżeli będą w parze, one tracą zdolności optyczne, one przestają skręcać światło spolaryzowane. <clears throat> Także jeżeli macie jakieś pytania do tego, pytajcie. Jeżeli chcielibyście zadać jakieś pytanie pod kątem, nie wiem, jakiegoś tematu, który potrzebujecie do szkoły, na przykład na dzisiaj, na kartkówkę, na sprawdzian, czy chcecie się coś skonsultować o maturę, to możecie tutaj zadać pytanie.
Już?
Nie, kochani, jeszcze jestem na live'ie. Także, moi drodzy, jeszcze chwilkę jestem, możecie zapytać. Co potrzebujecie, pytajcie. Mogę jeszcze chwilę poodpowiadać na wasze pytania. Justyna pyta, a o co chodzi z zadaniami, gdzie każą obliczyć liczbę możliwych enancjomerów? To są zadania, które możesz rozwiązać na dwa sposoby. Hej Melatoninka, witaj, fajnie, że obserwujesz. Na dwa sposoby. Możesz to zrobić tak, że rozrysujesz sobie wszystkie możliwe izomery, tylko wzorem pionowym i pozamieniasz środkowe piętra. Hej Zuzu, witaj. Tylko robimy to tak. Najpierw w całym związku zamieniacie tylko najwyższe piętro środkowe. Później w drugim związku zamieniacie piętro, które jest na przykład nadśrodkowym. Później kolejny możliwy izomer to będzie zamiana piętra niższego. Później kolejny izomer to będzie zamiana piętra pierwszego i drugiego od góry, z tych środkowych węgli. Później kolejny izomer, zamiana piętra drugiego i trzeciego. I kolejny <laughs> izomer to będzie zamiana piętra pierwszego i trzeciego, czyli po prostu musicie sobie rozrysować wszystkie kombinacje. To jest pierwszy sposób na rozrysowanie. Jest drugi sposób na liczenie możliwych enancjomerów, tylko tu uwaga na wzór szkolny, bo w szkole jest taki wzór 2 do potęgi, która jest ilością węgli asymetrycznych. Hej Agi, Agi, witaj, fajnie, że obserwujesz. 2 do potęgi ilości węgli asymetrycznych. Uważajcie na ten wzór, bo tutaj jak Was zapytają o enancjomery, to ok, ale jak Was zapytają o stereoizomery, to ten wzór już nie do końca mówi prawdę. Bo zwróćcie uwagę, że jak rozrysujemy sobie możliwe pionowe wzory, tak, pionowe, drabinkowe czy Fischera, jeżeli chodzi o te formy chiralne, optyczne, o ten temat, to ten wzór nie bierze pod uwagę form mezo. Ok?
2 do potęgi ilości węgli asymetrycznych, to ten wzór mówi Wam tak naprawdę o tym, ile jest wersji izomerów, wersji wyglądów, przestawień na lewo i na prawo tych podstawników, które są na węglach środkowych. Natomiast jeżeli by Was pytali konkretnie o tylko enancjomery, a nie o diastereoizomery, tylko tylko enancjomery, to wtedy jest ok, ten wzór podręcznikowo-szkolny, 2 do potęgi węgli asymetrycznych. Natomiast kiedy pytają o możliwe stereoizomery, to musicie od tego odjąć jeszcze formy mezo. I formy mezo ten wzór nie pokazuje. Czyli taki szerszy wzór, żeby odfiltrować to, co nie jest czynne optycznie, a wyjdzie Wam na rysunkach, jak sobie zaczniecie to rysować, to jest wzór 2 do potęgi ilości węgli asymetrycznych minus formy mezo, które musicie sobie albo rozrysować, albo zobaczyć na tak zwane oko. Także Justyna, daj znać, czy jest jasne to, co powiedziałam. Czy rozumiesz teraz już, jak zrobić takie zadanie, o co chodzi w takich zadaniach? A jeżeli związek w ogóle nie ma węgla asymetrycznego, to nie jest czynny optycznie. To po prostu jest to związek nieczynny optycznie, który nie wykazuje czynności optycznej, więc nie można go nazwać chiralnym. Jak nie chiralny, to achiralny. Inna nazwa na związek niechiralny to związek achiralny. I on nie będzie skręcał światła spolaryzowanego, nie ma takiej umiejętności, takiej właściwości. Damian, a w zeszycie mam jeszcze coś z L i D. Co to takiego? Melatoninka, zaraz Ci odpowiem. Więc izomery konfiguracyjne L i D to jest taki rodzaj izomeru, gdzie jak masz zapisany wzór pionowy, właśnie dlatego często nauczyciele wspominają o tych izomerach L i D w temacie izomerów czynnych optycznie, ewentualnie później w cukrach, bo izomery L i D rysujemy na wzorze pionowo narysowanym. I teraz jak zobaczysz sobie, w podręczniku to ładnie brzmi na ostatnim węglu asymetrycznym, a chodzi po prostu o drugi węgiel od dołu. Jak masz wzór pionowy, to drugi węgiel od dołu, patrzysz na ten węgiel i odpowiadasz sobie na pytanie, po której stronie, po lewej czy po prawej, stoi coś, co nie jest wodorem. To może być grupa OH, na cukrach na przykład, ale to może być chlor, brom, grupa aminowa, grupa OH, coś innego niż wodór, po której stronie stoi, bo jak stoi po stronie L, to mamy izomer L, konfigurant L. Dziękuję za serduszka na TikToku. Możecie tapować i serduszkować, możecie się też, słuchajcie, dorzucić do celu live'a.
Natomiast jeżeli coś innego niż wodór będzie stało po stronie prawej, wtedy dopisujemy do nazwy taką dużą literkę D myślnik, tak jak wiecie, jak robicie izomery cis myślnik, trans myślnik, orto myślnik, meta, para myślnik, to tutaj tak samo robicie L myślnik, D myślnik i podajecie nazwę tego związku. Dobra, i melatoninka, jadę z Twoim pytaniem. Czym jest dysocjacja elektrolityczna i otrzymywanie wodorotlenków? Dysocjacja. Najprościej jak można, melatoninka. W dysocjacji bierze udział woda. Mówimy, że jest środowiskiem reakcji, że jest rozpuszczalnikiem, a tak naprawdę podejdź do wody jak do nożyczek. Mat, wpadaj częściej. Szczególnie jeśli będziesz miał sprawdzian z jakiegoś tematu, który poruszam na live, albo piszesz maturę z chemii, to Ci się na pewno przyda. Więc podejdź do wody jak do nożyczek. Woda to nożyczki. Rozpuszczalnik to po prostu nożyczki, które rozcinają substancję na dwa kawałki, zawsze dwa. Najpierw odpada element, który masz w zapisie jako pierwszą literę, pierwszy symbol. NaOH, KCl, HNO3. Pierwszy element, pierwszy pierwiastek zawsze Ci odpada osobno, a cała reszta, która była za tym pierwszym pierwiastkiem, cała reszta, która jest tu, co nazywamy resztą kwasową, ona odpada jako drugi element, czyli tak naprawdę z jednego związku chemicznego woda je rozcina na dwa osobne kawałki. I teraz do pierwszego odciętego kawałka dajesz plusy, do drugiego odciętego kawałka dajesz minusy. Plusy i minusy możecie sobie spokojnie ściągnąć z tablicy rozpuszczalności, nawet jak nie ogarniacie, skąd one są. Macie tablicę rozpuszczalności, korzystajcie z niej, bo na lekcjach, na sprawdzianach, kartkówkach macie do tego prawo. Więc ściągasz sobie, jak było KCl. Woda go rozjechała na dwa kawałki, jest literka K, dodać literka Cl. I w tablicy rozpuszczalności szukasz sobie, że K ma jeden plusik, to piszesz K+, Cl ma jeden minus, więc piszesz Cl minus. I masz K+, Cl minus. W dysocjacji pamiętaj, że w zapisie tej dysocjacji woda jest nad strzałką, bo jest rozpuszczalnikiem, środowiskiem reakcji, nie bierze udziału w reakcji, bo zobacz, nożyczki tną substancję, ale nie tną same siebie, więc nie biorą udziału w reakcji. Więc to jest dysocjacja. I teraz melatoninka, podręcznikowo Ci powiem, posłuchaj, czy zrozumiesz. Dysocjacja to rozpad cząsteczki pod wpływem wody na kationy i aniony. Kationy to te z plusem, aniony to te z minusem. Hej małpo, fajnie, że obserwujesz, witaj. Jakkolwiek dziwnie to zabrzmiało. <laughs> Także tyle, jeżeli chodzi o dysocjację.
This library is very old.
Jeżeli jesteś w liceum, to tutaj weź jeszcze pod uwagę, że w dysocjacji jest ważne, czy dasz strzałkę w jedną stronę, czy w dwie strony, bo to jest różnica. Tutaj słuchajcie, za temat dysocjacji możecie dostać 0 punktów za reakcję, jeżeli dacie złą liczbę strzałek, bo w elektrolicie mocnym, który dysocjuje mocno, chętnie, w pełni, dajemy strzałkę tylko w jedną stronę.
This library is very old.
Natomiast dysocjacja elektrolitu słabego, jak coś się słabo daje pociąć w wodzie na jony, niechętnie, to wodzie nie wychodzi, to wtedy muszą być strzałki w dwie strony. To dla syna z 8 klasy. A, melatoninka, okej, będziesz tłumaczyła synowi, no to spoko, to ja Ci powiem z doświadczenia 18 lat, jak mu opowiesz o dysocjacji używając wody jako nożyczek, że na dwa kawałki, pierwszy ma mieć plus, drugi ma mieć minus, to spokojnie zrozumie. A później i sama jak zobaczysz do jego zeszytu, jakie tam ma zapisy chemiczne, jakaś tam dziwny dla Ciebie będzie zapis chemiczny, substancja, strzałka, woda nad strzałką, to lecisz sobie, tak jak mówię, plusy i minusy. <laughs> Super, pozdrawiam synka melatoniny. Syna, bo to już 8 klasa, syna melatoniny. Także z tablicy rozpuszczalności korzystaj, na kartkówce na sprawdzianie ściągaj sobie plusy i minusy stamtąd. I w klasie ósmej nie trzeba się martwić, ile strzałek będzie w dysocjacji, piszesz zawsze jedną strzałkę, woda nad strzałką i masz zadanie zrobione. Także woda jest rozcinaczem na jony, jest nożyczkami, rozcina na kawałki, na plusy i na minusy, na kationy i na aniony. I drugie pytanie, otrzymywanie wodorotlenków. Żeby w ósmej klasie skupiamy się w tym temacie, gdzie poznajemy dysocjację, tylko i wyłącznie na otrzymywaniu tych wodorotlenków, które potrafimy rozpuścić w wodzie, czyli przebudować w ciecz. Bo zobacz, to jest tak jak z cukrem. Cukier jest ciałem stałym. Jak wrzucasz go do wody, to cukier zamienia się ciecz. On zaczyna być niewidoczny dla naszych oczu, zaczyna pływać w wodzie, miesza się z nim, my nie widzimy, że ten cukier tam jest. Czyli przebudowaliśmy go w ciecz, z ciała stałego w ciecz. I takie wodorotlenki, tylko o takich wodorotlenkach mówimy. Jeżeli wodorotlenek po wrzuceniu do wody rozpuści się, rozpłynie się, zaniknie, tak jak cukier w wodzie, to masz pewność, że ten wodorotlenek możemy nazwać zasadą. Zasada. Okay? To po prostu wodorotlenek w formie cieczy, ciekłej, przebudowany w roztwór wodny. I teraz jak go otrzymać? Są dwie metody.
Restaurant.
Są dwie metody. Albo do wody wrzucamy czysty metal, który jest też w wodorotlenku. Czyli jeżeli w wodorotlenku jest NaOH, wzór wodorotlenku NaOH, to tym metalem będzie Na.
Restaurant.
Jeżeli byłoby KOH, to tym metalem będzie litera K. Okay? Zależnie od tego, jaki jest metal, wrzucasz go do wody. Albo druga metoda, bierzesz tlenek tego metalu i wrzucasz go do wody. Czyli albo metal, albo tlenek tego metalu, czyli albo czysty pierwiastek, albo
Even
Dziękuję za serduszkowanie, za lajkowanie. Albo wrzucasz tlenek tej litery, tlenek tego metalu do wody. I tutaj trzeba już umieć napisać pełne równanie reakcji chemicznej, czego Ci nie jestem w stanie wytłumaczyć tak, wiesz, bez kartki długopisu, bez tableta, bez ekranu, na którym bym pisała. Także dzisiaj Ci tego nie wytłumaczę, ale jeżeli melatoninka, jeżeli Ty czy Twój syn będziecie potrzebować korepetycji z chemii, zawsze można się ze mną umówić 1 na 1 na konsultacje online. Udzielam takich korepetycji od 18 lat. Także zapraszam. Kochani, jest 7 rano, pół godzinki z Wami jestem, więc na ten moment dziękuję. Pojawię się jeszcze po południu, jeżeli ktoś będzie czegoś potrzebował, zapraszam do zadawania pytań, do konsultowania jakichś.
Restauracja.
Melatoninka Wam też życzę udanego dnia. Cześć Joasia, witaj. Zapraszam Was na popołudniowy live, też wpadnę, tak myślę, na 20-30 minut. O czymś krótkim poopowiadam, tak jak dzisiaj poopowiadałam o odbiciach lustrzanych, o enancjomerach, o chiralności, jak rozpoznać związek, który jest czynny optycznie. Więc jeżeli będziecie potrzebować, przygotujcie sobie jakieś pytania, jakieś zeszyty, jakieś działy, jeżeli przygotowujecie się do matury i mogę Wam zawsze poopowiadać, przełożyć na ludzki język. Tak, mam różne historyjki, tak jak woda, która jest nożyczkami, rozcina na jony, o porywaniu dzieci mam historyjkę zawsze przygotowaną, bo to też jest chemia. Także jeżeli będziecie potrzebować, zapraszam później. Tymczasem trzymajcie się ciepło, pa pa.
University.